Witajcie, witam was już w moim kolejnym odcinku z serii G T A trzy. To znowu ja, Lelek. Przejdziemy sobie misję policyjną w Shoreside Vale. Yy, tak. A, zbierzemy sobie tu naszą broń, którą ostatnio zostawiliśmy. Yy, znaczy, którą, którą tu mamy pod, pod, yy, pod kryjówką. Weźmiemy sobie nasz samochód F B I. Właśnie samochód F B I ostatnio zostawiliśmy, a nie broń. Eee, takie przejeżdżanie, dobra. Proszę misję policyjną i port lotniczy Francis. Dobra, pojedziemy sobie tunelem. No też różnie bywa, czasem jest lepiej tunelem, no ale to, tego to nie wiemy. Wyłączę syrenę, bo w tunelu ona tylko raczej przeszkadza niż pomaga. Yy, także na takiej otwartej drodze to ona rzeczywiście pomaga, ale... O właśnie. Ale ich się naładowało. Nas, o, wyjeżdża tutaj. Tak. Dobra. Pony. Ponego sobie załatwimy. Spokojnie. Nie powinno być raczej z nim problemów. O, dobrze, że to zawrócił. Mieliśmy szansę. Cedar Grove, czyli w okolicach tam, gdzie wykonywaliśmy misję dla Kataliny. E, czyli e, tam w okolicach, gdzie są Kolumbijczycy. Jak tam zauważyliście zapewne w ostatnim odcinku, Kolumbijczycy strzelają do nas już z kałasznikowów. E, także no jest już trochę gorzej niż wcześniej. Wcześniej mieli Uzi. No, w okolicach naszej kryjówki zdążyli zjechać. Jak widzicie, tracimy tu sporo czasu yy, na przejście tego. O, jedzie tą drogą. Zjedziemy sobie tędy i staniemy sobie tu. Tak, czekamy. Tu jest też czerwone pony. Widać go było przez chwilę za tym murkiem.
Załatwiony. Kurde, co to do tej policji tutaj? Wichita Gardens, czyli tutaj gdzieś. O, jedzie tu pod górę. Esperanto. Nie, Idaho. Pike Creek, czyli w okolicach szpitala. Łapówki możemy brać, wjeżdżając w nie samochodem. To mamy o tyle dobrze, że, e, że możemy sobie, jeśli jesteśmy blisko kryjówki, możemy sobie wziąć łapówki, nie musimy jechać od razu do Pay and Spraya. A droga jest trochę daleka, chociaż akurat jest w okolicach Pike Creek, także e, to jest chyba nawet Pike Creek. Gdzie jest, gdzie jest łapówka, gdzie jest Pay and Spray, także e, no. Jak widzicie, droga jest dosyć daleka. Właśnie dlatego to jest dosyć ciężkie miasto do przechodzenia tych, tych wszystkich misji. Zresztą widzieliście pewnie to w trakcie odcinka misji strażackiej w Shoreside Vale. Eee, jedziemy tu. Aha, jedzie w dół. W stronę lotniska, dobra. O, żółta taksówka. A, nie taksówka, tylko Sentinel. Prosto, kurczę. Mogłem mu odciąć drogę od drugiej strony. Trudno. Nie. Stąd się go nie dosięgnie. Kurde, pełno policjantów tu chodzi. Teraz jedzie do góry. I w dół. Mało czasu zostało, pół minuty. Dobra. Załatwiony. Tam ma ochronę. Jedziemy w górę. Samochód jest już dosyć uszkodzony, ale mam nadzieję, że jeszcze trochę wytrzyma. Samochód, no, źle pojechaliśmy. Za dużo nadra- nadrabiane. Tak. Można było pojechać prosto w górę. Byśmy go wtedy mogli przyblokować. Kurde. O. Udało się. Jakimś cudem. Pike Creek. Tu jedzie Infernus. Ła! Bardzo blisko wybuch. Port lotniczy Francis. Nie będę ryzykował, że stracę samochód. Chociaż czasu mamy nie za dużo, ale nie, nie chcę ryzykować, bo wybuch bardzo blisko nas mógł nas dosyć mocno uszkodzić.
A. Jakby tak pojechał w naszą stronę, to byłoby fajnie. Ale znając życie, pewnie wjedzie do tunelu. Ta, wjechał do tunelu. A tu jeszcze w tunelu może zawrócić. Tam jest taka skuśka, tak zwana. Włączymy sobie syrenę. O, samochód lodziarza. O, właśnie, zawraca. O. Uszkodziłem go, ale gdybym go w rejonie Park Creek, czyli wracamy. Ło. Teraz to już na pewno do Pay and Spraya pojadę, bo jest zbyt poobijany. Ła, jeszcze się obiliśmy. Dobra. Tak, jak widzieliście, tu mogliśmy, moglibyśmy sobie spokojnie przejąć ten samochód lodziarza, gdybyśmy go aż tak mocno nie uszkodzili. Eee, tak. Żeby on z niego wysiadł, nie trzeba aż uszkadzać tego samochodu aż tak mocno, eee, żeby wybuchł, żeby się zaczął palić. Eee, z tego, co się orientuję. Ła. Snajperka. Tak? Chyba snajperka. W rejonie Wichita Gardens. Dobra, mamy ponad trzy minuty. Pay and Spray. Obowiązkowo. Eee, dobra, pojadę tędy, chociaż mam takie wrażenie, że że on pojedzie tunelem. Eee, tak, zjedzie tamtędy i wjedzie do tunelu. No, ta droga to był kiepski jednak wybór. Mogliśmy jechać tamą. Niby się wydaje dalej, ale tu jest taki zawijas. O, nie pojechał tunelem. Jeszcze. Jeszcze nie zdążył stąd zjechać. Dobra. Załatwimy go. Jest załatwiony. Wichita Gardens. Znowu gdzieś tu blisko. O. Patriot. Zaraz go rozwalimy.
Patrioty są zwrotne, znaczy mocne. Czy o, takie mi się wydaje odporne na takie właśnie potrącania przez nas, bo są mm, dosyć po takich właśnie wzgórzach mogą jeździć, także raczej nie powinny się od czegoś takiego wywalić. Przynajmniej tak mi się wydaje. E, dobra, port lotniczy Francis. E, minuta trzydzieści sześć, pojedziemy tunelem. E, tak, widzieliście, by wyświetlił się komunikat, dostaliśmy kolejną łapówkę pod naszą kryjówkę. E, tak. To już jest piąta, jeszcze, jeszcze dziesięciu przestępców i e, zaliczamy. Wow. Zaliczamy misję patrolową. O, zaraz tu zjedzie, wyjedzie stąd. Tylko pytanie, o, w stronę tunelu. Czyli śmieciarka tym razem. W stronę tunelu pewnie też będzie nawracać. Tam przy tym nawrocie ją dorwiemy. A może wcześniej? Bo już ją wyprzedziliśmy. Ła! Nieźle oberwaliśmy. Nasz samochód też. Dobrze, że nas nie przejechał. Eee, Pike Creek. Kurde, jedziemy pod prąd. Niedobrze. Ale to nic. Może się uda. Ale dobrze, że do Pike Creek yy, pojedziemy do Pine Spraya. No, jak widzicie, często tu jeździmy do Pine Spraya. Głównie za sprawą tego tunelu, bo tam się najbardziej obijamy. Eee, dobra. Dziewięciu jeszcze zostało do... Jak jedzie prosto, dobra. Tu jest zaraz Pine Spray, a my załatwimy go o tu cheatach. Załatwiony. Port lotniczy Francis, ale my musimy pojechać do Pine Spraya. Nie chcę ryzykować, że stracę ten samochód. A zdobyć jakiś y, policyjny będzie dosyć, byłoby dosyć ciężko. Chociaż niby tu stoi, ale... Yy, no nie, no w sumie może by się jej jakoś udało. No ale policyjnym jednak byłoby ciężej. Pewnie znowu wjedzie do tunelu.
O, nie zdąży. Czekamy tu. Moonbeam, Moonbeam, ona się tak nazywa. Będziemy taki samochód zbierać do garażu w Portland. Eee, Wichita Gardens. O, jest tam po drugiej stronie. O, ale jedzie w tą stronę. Pojedziemy sobie tamą. To może przetniemy mu drogę. Może nam się uda. Jedziemy tędy. I pod górę. Tak, chyba że skręci w stronę tych domków. To zależy, w którą stronę pojedzie. No ale to właśnie tędy jest najszybciej. O, jedzie w tą stronę. Jeszcze na razie nie ma żadnego zakrętu. O, i tu mu przetniemy drogę śmieciarka. Załatwiona. Cedar Grove, czyli tutaj. Ale musimy jechać od tej strony. Jedzie, to, jedzie pod górę. Teraz w którą stronę pojedzie, bo to jest ważne. Jedzie. Jedzie w tamtą, czyli zawracamy. Tak, jedzie w tamtą stronę. Jakbyśmy tam pojechali, byśmy pewnie nie zdążyli. W stronę, w stronę Pike Creek. Właśnie, czyli tam jest koło szpitala teraz. O, tu na tej skuśce. Tak. Jedziemy sobie tędy. O. Właśnie trzeba patrzeć, jak oni tu jeżdżą, bo jakbyśmy pojechali w tamtą stronę, najprawdopodobniej byśmy nie zdążyli po prostu tu przyjechać. Skończyłaby nam się misja. Czyli tak, czyli szybki samochód. Yy, tak. Ła. Ło. No! Ale się przyblokował na lampie. Ale jaja. Kurde. Ma kałasznikowa. Czekamy, aż samo wybuchnie. Udało się. W rejonie Pike Creek. Eee, czyli jedziemy tu.
Jedzie pod górę, czyli tędy. Tutaj go załatwimy. Taksówka. Taksówkarz właściwie, bo ono się tak nazywa. Kabi, czyli taksówkarz. Port Lotniczy Francis. Eee, dobra, jedziemy tutaj. No i co? I wjedzie do tunelu. Oczywiście. Stinger, szybki samochód, jedziemy za nim. Tu widzieliście, jest y, pancerz nad, nad tunelem. Wow, shotgun. Dobrze, że nam się udało. Pike Creek, ale poskoczyłem przy okazji do Pine Spraya. Yy, tak. Jedzie do góry. Mam nadzieję, że pojedzie teraz prosto. Tak, jedzie prosto. Załatwimy go tutaj. Co to jest? Znowu Mundram. Wichita Gardens. Ale my musimy się przemalować. Naprawić znaczy. Przemalować to nie, bo ten samochód ma tylko jeden kolor. Ła. O, nic się nie stało. Małe uszkodzenie. Tak, teraz nie wiem, kto, którędy jechać. O, dobrze. On tu zaraz wyjedzie. O, Rumpo X L. Załatwione. Pike Creek jeszcze jeden. Tylko do załatwienia został. Także jest dobrze. Teraz tylko jakby w górę łaskawie pojechał. Pony. Udało się. Tak. Łapówka dostarczona do kryjówki. Wyłączamy misję patrolową. Przeszliśmy misję. E, wszystkie misje patrolowe. E, wracamy teraz do Portland. E, w Portland.
W Portland... W Portland będziemy wykonywać następną misję, misję dla tych samochodów yy, zabawek, te samochody R C. Yy, tak, w Portland jest chyba nasz kuloodporny Patriot. Yy, czyli nie wjedziemy tam do garażu tym naszym samochodem F B I. No trudno. Yy, albo zostawię sobie... Nie, dobra. Mniejsza o samochód. I tak już nam się do... Yy, nie przyda aż tak bardzo. Yy, także, no nic, dobra. Yy, jedziemy do Portland. Odstawimy tylko samochód i... Yy, znaczy, jedziemy do Portland, zapiszemy sobie i to będzie koniec tego odcinka. Yy, w następnym odcinku przejdziemy sobie yy, tę misję samochod-, yy, tę misję samochodów, tych, tych zabawek, yy, w której musimy wysadzać samochody gangów. To myślę będzie dosyć krótki i dosyć łatwy, łatwy, łatwy odcinek. No już nie zostało wiele z takich tych, tych jak, jakby takich głównych, coś wykonujemy jakieś zadania. To jeszcze tylko no trzy odcinki, trzy, cztery odcinki, coś takiego. Że w zasadzie misje, misje się skończą już w następnym odcinku, a później to jakieś zbieranie jakichś rzeczy czy coś takiego. Tak. Tam jest nasz kuloodporny patriot. Mhm. Dobra. Zbierzemy sobie broń, o właśnie. Eee, no i co? Zapisujemy i to było na tyle. Także do usłyszenia już w kolejnym odcinku z serii G T A trzy.